Siema.
Siema.
Słuchajcie, yy, kupiliśmy nowe opony do yy, bażanta naszego dwieście pięćdziesiąt. Także będziemy je wymieniać, zaraz jedziemy je do wulkanizatora zmienić. Popatrzcie się, jakie olbrzymy. Nie wiem, czy Bashan da radę ujechać, ale, ale tylko jest o rozmiar większy tak naprawdę. Znaczy szerokościowo. Ta jest, nasza stara jest dwadzieścia na dziesięć na dziewięć, a ta jest dwadzieścia, jedenaście, yy, dziewięć. dziewięć cali, także, ale wyglądają mega, mega, mega wielkie. Może po, po napompowaniu będą lepsze, nie wiem. Może to jest złudzenie tylko, ale popatrzcie. Mega korek. Porównując do tej. Także co? Odkręcamy koła i, i jedziemy do wulkanizatora, tak?
No.
Słuchajcie, jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę, suba i komentarz. Także Mati trzyma kamerę, a ja szybko odkręcam. Czternastkę klucz będziemy potrzebować. Także już mamy przygotowane. O panie, muszę hamulec na dziś. Cyk. Czekaj, bo nie widzę, panie. Tak. Tak. Spróbujemy ręcznie, nie idzie. Dobra, zobaczymy. Dobra, ostatnia śruba. Ręcznie już może pójdzie. Także tak, panie. Jedno kółko. Gotówka. Tak, idziemy na drugie. Nie. Ciemno trochę. Czekaj. Dobra, popuścimy. Maciej mi musi pomóc hamulec na także zaraz wracamy. Dobra, jeszcze. Jeszcze dwie śrubeczki. Tak, jedna. Jeszcze jedna. I jedziemy to zawieźć do wulkanizatora, bo my nie będziemy się z tym męczyć, po co? Bo mają na to przyrządy, łyżki porządne. My zedrzemy jeszcze te felgi, oddrzemy, także zawieziemy to i luks pan będzie. Tak. Rzucamy. Także porównanie, tak to wygląda.
No, połowę większa prawie.
Jest kurde różnica, panie. No dobra. Wynosimy i jedziemy.
Słuchajcie, oponki już nałożone na felgach, zmienione, byliśmy wulkanizatora, także nam zmienił, tak to wygląda. Nie wyglądają tak szeroko, jak wyglądały, yy, jak nie były napompowane. Także zakładamy po kolei. Mati kamerę przyjmuje znów na chwilę. Ja już będę zakładał, nie wiem, czy to jest. To było obojętne, Maciuś. Zobaczymy, jak to teraz pojedzie, czy w ogóle Bashan ujedzie z tym. Dobra, nakręteczki i zaraz próba, bo już jest dość późno. Także zaraz próbę robimy. Nie wiem, czy Mati pierwszego puścić.
One się tak trochę naciągły te opony, nie?
Co?
Tak trochę na tą stronę się naciągły te opony. Tak mi się zdaje, no.
No, bo są szersze, o, tam jedno, jeden cal są szersze, wiesz? Jeden cal. Także, ale wyglądają mega, Maciej. Wyglądają mega, naprawdę. Polecił mi to te opony Pancek A T V, także wbijajcie do Pancka.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Pancka. Coś ta żabka nie chce przeskakiwać. A, bo jest luźne, Maciej. Jeszcze jest luźne, wiesz? Jeszcze dociągnę. Tak. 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 Tak, dobra. No, idziemy na drugie. I lecimy, bo w niedzielę chcemy jechać na motocross jeszcze. Polatać. Chyba ostatni raz w tym sezonie. Zobaczymy. Chyba że pogoda jeszcze dopisze, to będziemy latać, panie. Ale oponki temu też wymieniłem, bo na zimę, żeby było, żeby było obrazy dobrze, Maciu?
Mhm.
Żeby na zimę były, bo w zimie się nie dało jeździć już tamtymi w ogóle. Także co, dociągamy. Jeszcze te nakrętki. W zimie się nie dało w ogóle jeździć, myśmy z garażu nie mogli wyjechać, a mamy mega podjazd tutaj. Także Matiemu też zaraz opony będziemy zmieniać na zimę.
Nie ma bieżnika.
Mati już w ogóle nie ma bieżnika. Dobra, dociągamy. Słuchajcie, dociągamy jeszcze. Jedna. Druga. To już podociągane mamy. Jeszcze to. Dobra. Także co, wyjeżdżamy, próbujemy. Mati robi pierwszą próbę chyba. Dobra. Dobra, słuchajcie, Mati jako pierwszy próbę robi. Ja tu przyjechałem. Mati co? Spokojnie, dobra? Próba. O kurde.